Wpadł mi w łapki taki oto sprzęt. Napęd HDDVD do Xboxa 360. Lecz niestety nie miałem do niego zasilacza. Na takie wejście z dziurką w środku, na bolca. Zasilanie to 12 V, 2 ampery. Tutaj dwa porty USB, port zasilania. No i w sumie tyle. Wygląda jak książka. Ale dorobiłem sobie taką oto wtyczkę, która pasuje tutaj. No i zasilaczem warsztatowym. Miejsce się kończy na karcie. Niedobrze. Zasilaczem warsztatowym puściłem sobie zasilanie. I napęd żyje. Chociaż nie do końca, bo ma problem z wysunięciem tacki. Dziwnie, dziwnie, dziwnie chodzi. Dziwnie się wysuwa. Spróbujmy jeszcze raz. I trzeba pociągnąć. No nic, zobaczę, co tam się wydarzyło w środku. Dlaczego tak dziwnie chodzi. Zaczynam rozkręcać sobie ten oto piękny napęd. Dobra.
No wychodź. Jedną ręką to se można. Fajnie. Dobra. Tak oto wygląda w środku. Napęd firmy Toshiba, rok produkcji 2006, grudzień. No i tutaj mamy model. Dobrze, trzeba się dobrać tam do środeczka. I dlaczego dowiedzieć się, tacka się przycina. I tak wygląda otwarty napęd HD DVD do Xboxa 360 marki Toshiba. Tutaj mamy resztę elementów. Zaraz się okaże, dlaczego ta tacka nie wysuwa się dobrze. Może winna jest ta to gumeczka. A jak nie, no to zobaczymy dalej. Wydaje mi się, że winowajcą jest ten oto pasek napędu od wysuwu. Zrobiło się z niego jajko. Leżał ten napęd z kto wie ile lat. Nieużywany. No i zrobiło się jajko z gumki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, udało mi się znaleźć drugi taki pasek. Ten jest okrągły, niezjajowany. Zobaczymy, co z tego będzie. Składamy. Z winowajca nie wysuwającego się płynnie na tego tacki. Takie coś tam utkwiło, nie wiem, nie chcę złapać ostrości w ząbku. O, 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 o. O, nie złapię. No nic, wyciągniemy. W pożądalu brzydalu już składam ten oto piękny napęd HD DVD marki Toshiba do Xboxa 360. Zaraz się okaże, czy działa tak jak powinno. No i dobrze, i sprawdźmy. I wysuwa się normalnie. Trochę wolno, ale się wysuwa bez problemów. Yeah. I szybka akcja, jeszcze na szybko podmieniłem gumeczkę. I teraz wysuwa się szybciej i płynniej. Ok, jest dobrze.